Cześć! Zastanawiacie się może, dlaczego założyłem ten fanpage? Już Wam mówię. Po to tylko, aby wreszcie po 20 latach mówić o tym głośno, dosadnie i powiedzieć dość temu, co od 2004 roku, czyli po wejściu Polski do Unii Europejskiej, się nie zmieniło. Wierzyłem w transformację. Wierzyłem w to, że mentalność Polaków się zmieni, że będziemy bliżej Europy, a nie dalej, że zapomnimy o średniowieczu, zapomnimy o tym, co było złe, o tych zgryzotach wewnętrznych, o zaszłościach, że nie będzie tej wojny polsko-polskiej. Wierzyłem w to, ale niestety zbyt byłem łagodny w tolerowaniu przez te 20 lat błędów rządzących, a przede wszystkim błędów najstarszej organizacji, jaka funkcjonuje w Polsce. Ponad 100 lat, natomiast zgorzkniałej, bardzo konserwatywnej, a udającej, że jest demokratyczna i liberalna. Dlatego dzisiaj mówię dość i będę tu publikował wszystko, co moim zdaniem jest złe.